Cześć! W końcu szykuję się do kolejnej podróży i zaczynam od pakowania sprzętu. W tym odcinku opowiem Wam, gdzie ruszam i co ze sobą zabieram. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do e, normalnej kamery, gdzie będziecie mogli mnie widzieć, pokażę Wam tylko cały zestaw z góry. Zabiorę dwie rzeczy, dzięki którym będę mógł zacząć nagrywać. Rzecz numer jeden, mój tripod z Joby. Zabieram tylko ten, dlatego że jadę w góry i zależy mi na tym, żeby mój sprzęt był jak najlżejszy. Nie jest to idealny statyw oczywiście, ale po prostu muszę maksymalnie zredukować wagę mojego sprzętu. Jeden z aparatów Sony A sześć tysięcy czterysta z obiektywem dziesięć osiemnaście. Tutaj już jest przypięty mikrofon, drugi jest na mnie. Tym będę nagrywał również dzisiejszy odcinek, także ten sprzęt znika ze stołu i przenosimy się na drugą kamerę. Ok, myślę, że teraz będzie mi się łatwiej do Was mówiło, kiedy mogę patrzeć prosto do kamery, a nie wginać się do tej tutaj zawieszonej nad głową. Dodatkowo kamera, którą mam zawieszoną nad głową, to Osmo Pocket, którą e, też ze sobą zabieram. Drugi aparat, który zabieram, to Sony A sześć tysięcy pięćset z obiektywem osiemnaście sto pięć. O tym obiektywie nagrałem ostatnio dwa odcinki. E, ten obiektyw praktycznie zawsze w podróży, właśnie w takim, e, w górach, na spacerze i tak dalej, mam zawieszony tutaj na, na, na klipie Peak Design na moim plecaku i taki mam zamiar również na tą podróż. Ten sprzęt będzie tutaj powoli znikał, będę go sobie przenosił na tą stronę, żeby wszystko omówić. Obiektyw, z którego jestem najmniej zadowolony ze wszystkich moich obiektywów, ale w górach może się przydać, pięćdziesiąt pięć dwieście dziesięć. Średnio czasami wychodzą z niego zdjęcia, ale ta ogniskowa dwieście dziesięć czasami może się przydać, dlatego zdecydowałem się go również ze sobą zabrać. No właśnie, zapomniałem Wam powiedzieć, gdzie jadę. Jadę najpierw do Szwajcarii, potem do Włoch, a potem może gdzieś jeszcze zobaczymy. Znikam na dwa tygodnie, także w końcu pojawią się filmy z podróży, takie jak lubię najbardziej. Będę spędzał czas też tak jak lubię najbardziej, czyli w podróży. W Szwajcarii myślę, że w pierwszy dzień, czyli prawdopodobnie już we wtorek, nagram odcinek o carspottingu, dlatego że nie wiem, czy Wam już o tym mówiłem, ale bardzo, bardzo lubię drogie sportowe samochody, a w Zurichu jest ich bardzo dużo, także we wtorek troszeczkę pochodzę sobie po mieście, zanim ruszymy dalej w góry i będę biegał po prostu za tymi właśnie super, super autami. Ok, wracamy do głównego wątku. Jeżeli chodzi o aparaty, dodatkowo zabieram ze sobą trzy zapasowe baterie, czyli łącznie będę miał pięć baterii. Tutaj mój malutki taki pakiecik, gdzie mam zapasowe karty pamięci. Dodatkowo to, co jest bardzo ważne i polecam każdemu mieć zawsze ze sobą, klucz, którym można dokręcić te wszystkie płytki mocujące w aparatach, dodatkowo nogi w statywie, dlatego że czasami zdarzało mi się w podróży, że coś tam zaczynało się luzować, dzięki temu nie było problemu, zawsze mam to przy sobie.
No i dwie ostatnie rzeczy. Pasek z Peak Designu również. Bardzo lubię rzeczy z Peak Designu, są super funkcjonalne. Pasek po pierwsze jest wygodny jako pasek, po drugie zakładając go w ten sposób mogę sobie też pomagać stabilizować ujęcia, dlatego że biorę ze sobą gimbal na wyjazd, ale nie wiem, czy biorę go w góry, także dlatego nie ma go w tym zestawieniu, dlatego że tutaj jest tylko to, co chcę wziąć ze sobą w góry. I dodatkowo pasek z Peak Design na rękę, dlatego że często w górach na przykład, czy, czy gdziekolwiek kiedy idę, mam aparat po prostu w ręce, jeżeli nie mam go przypiętego tutaj. I także dzięki temu mam dodatkowe zabezpieczenie, jeżeli potknę się cokolwiek, czy nawet upuszczę aparat pewnie i stabilnie. Bardzo ufam tym paskom, także po prostu więcej komfortu zawsze jest na plus. Z aparatowych rzeczy gruszka przy zmianie obiektywów dosyć często się przydaje. Nie jest to ciężkie, a może uratować wiele zdjęć, ponieważ brudny sensor daje naprawdę niefajne efekty. I ścierka do, również do przetarcia obiektywu, do przetarcia sprzętu, która jest no, dużo za duża, ale używam jej czasami, kiedy jest na przykład zła pogoda i mam aparat na statywie, robię zdjęcia z długą ekspozycją. Biorę sobie, załóżmy, że to jest, że moja ręka jest statywem, dzięki czemu mogę nakryć aparat, odsłonić dosłownie tylko przednią, przednią soczewkę, dzięki czemu jest dużo większa szansa, że soczewka nie zostanie zabrudzona, nie będzie brzydkich kropel deszczu na zdjęciach. No i dodatkowo sprzęt nie zamoknie, dlatego że moje aparaty nie są jakoś bardzo wodoodporne, w sumie wcale. No i ostatnie to, na co chyba czekam najbardziej, bo od bardzo, bardzo dawna nie latałem dronem w fajnych miejscach, a zarówno we Włoszech, jak i w Szwajcarii przepisy są dosyć liberalne, także będę mógł sobie polatać. Mój Mavic dwa Pro. Do niego zapasowa bateria. Oczywiście kontroler, filtry. W moim przypadku zestaw z Polar Pro filtrów N D oraz filtrów polaryzacyjnych. Dzięki filtrom polaryzacyjnym kolory są takie bardziej nasycone, fajniej to wygląda. Dzięki filtrom N D mogę utrzymywać odpowiedni czas otwarcia migawki, czyli ta zasada sto osiemdziesiąt stopni, dzięki czemu ruch po prostu na filmie wygląda bardziej płynnie, naturalnie. Także tyle, jeżeli chodzi o sprzęt w góry. Jest tego trochę za dużo. Jeżeli chodzi o wagę, dlatego że no w górach tak naprawdę radzę sobie średnio i dźwigając ten sprzęt, no będzie, będzie, będzie ciężko, ale no muszę walczyć dzielnie. Ym, zaraz szybko tutaj uprzątnę i pokażę Wam, co jeszcze biorę ze sobą na wyjazd, co prawdopodobnie zostanie w hotelu albo po prostu będę używał tylko w tych dolnych partiach. Okej, witam Was po przerwie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, jest teraz świetny czas, żeby kliknąć ten znaczek. Będę bardzo wdzięczny. Co biorę ze sobą? Szczególnie z nastawieniem na car spotting, o którym Wam mówiłem w Zurychu. Dwa obiektywy stałoogniskowe Sigma trzydzieści milimetrów oraz pięćdziesiąt sześć jeden i cztery. Myślę, że pozwoli mi to zrobić takie fajne, naprawdę bardzo ostre zdjęcia aut. Dodatkowo z takim rozmyciem, lekkim rozmyciem tła, czyli sepa- i separacją obiektów, czyli w tym przypadku samochodów od tła. Także biorę te dwa obiektywy ze sobą.
Normalny statyw, myślę, że w góry go nie wezmę, to jest dobre kilkaset gram, podejrzewam, że zbliża się nawet waga do kilograma, także no niestety muszę uciąć, e, uciąć wagę. W góry też w dużym stopniu idę z nastawieniem po prostu, żeby pójść w te góry w końcu trochę wyżej, przyzwyczaić się do tego, powalczyć z tymi wszystkimi podchodami pod górę. Także na razie Joby i dron myślę, że w zupełności wystarczą, żeby zrobić fajne, fajne ujęcia. Głowica nodalna, biorę ją ze sobą dlatego, że myślę, że może uda się znaleźć jakichś klientów na zdjęcia trzysta sześćdziesiąt, także to, to po prostu ty-, będę używał tego tylko i wyłącznie, jeżeli znajdę klientów na zdjęcia. E, zdjęć trzysta sześćdziesiąt gdzieś tam w terenie i tak dalej raczej nie planuję robić, ale warto mieć to ze sobą. Filtry to jest to, co chętnie zabrałbym w górę, ale znowu waży sporo, także niestety odpuszczę. Myślę, że właśnie w tych dolnych partiach gór, kiedy będę też robił zdjęcia gdzieś tam nad wodą i tak dalej, wtedy sobie będę używał tego statywu, żeby móc rzeczywiście stabilnie ustawić aparat i filtrów, żeby móc zrobić zdjęcia z długą ekspozycją, czy na przykład, e, przyciemnić sobie, e, niebo. I mój najnowszy nabytek, czyli Ronin S C. Używałem go do tej pory tylko raz i powiem szczerze, jestem bardzo z niego zadowolony. Wypada dużo fajniej niż mój poprzedni gimbal, czyli Moza Aircross, pierwsza wersja. E, Na pewno biorę go ze sobą, na pewno będę go używał w podróży, na pewno będę go żu-, używał w tych dolnych partiach. Też myślę, że jakieś fajne, ruchome timelapsy nim nagram. E, Czy pójdzie ze sobą, ze mną w góry wysoko, nie wiem. Mm, Muszę to jeszcze przemyśleć. Jeżeli nie pójdzie, no to wtedy na pewno, e, takie ujęcia gimbalowe będę nagrywał właśnie, e, Osmo Pocket. Ale powiem szczerze, wolałbym wziąć gimbal, także podejrzewam, że jednak, e, zdecyduję się go ze sobą zabrać. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. W najbliższych tygodniach będzie dużo fajnych treści na kanale, także zapraszam ponownie do subskrybowania. Zostawcie komentarze, łapki w górę, udostępniajcie film, będę za to bardzo wdzięczny. I widzimy się za tydzień. Myślę, że to już będzie film z Zurychu, gdzie pokażę Wam super auta. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!
I've been thinking about you. I've been thinking about. I've been thinking about you. I've been thinking about.